Witajcie, zapraszam Was dzisiaj na denko jedzeniowe. Z góry uprzedzam, że będę szeleścić. To jest nieuniknione. Ja te wszystkie rzeczy mam tutaj w reklamówce. Powiem szczerze, że nie, jakoś ich szczególnie nie segregowałam. Tutaj widzicie Lucilka, oczywiście też musi być w filmiku. I będą tutaj różne rzeczy. Na ogół są to rzeczy niezdrowe. Ja nie robię denek jedzeniowych takich stricte związanych z obiadem. Nie pokazuję Wam to, co przykładowo składników, jakie kupowaliśmy na obiad. Tylko są to rzeczy typu przekąski, zdrowe bardziej, mniej, na słodko i na słono. Jeśli ja jestem w stanie, powiem Wam szczerze, przeżyć bez czekolady, bo tak jest, mogę nie jeść słodyczy w ogóle, tak nie jestem w stanie przeżyć bez przekąsek słonych, pewnie dlatego tak wyglądam, jak wyglądam. No ale jak komuś przeszkadza, nie musi mnie oglądać, wiadomo. Dobra, i przechodzę do rzeczy, bo tych rzeczy jest całkiem sporo. Już, jak mówiłam, jeszcze raz przepraszam, że będę szeleścić. Teraz zaszeleszczę bardziej. Mam ich naprawdę tutaj dużo, tych rzeczy. I zacznę właśnie od słonej przekąski. Nie wiem, czy widzieliście to, widziałyście to. Z tego co wiem, ja tego nie widziałam chyba nigdzie indziej jak w Biedronce. Ja to kupowałam w Biedronce. Teraz są takie połówkowe albo nawet mniejsze opakowania. Też można kupić, bo tych większych już nie ma. Przynajmniej w mojej Biedronce nie widziałam. Jeśli lubicie orzeszki i lubicie orzeszki w cieście, te składowo właśnie są wegańskie, także nic lepszego nie znalazłam poza tymi jeszcze takimi wasabi, które też naprawdę, <laughs> naprawdę są rewelacyjne. Tych też nie za wiele można zjeść, także taka paczka starczała mi na 4 razy nawet, także miałam dwie takie paczki, udało mi się załapać na dwie. Od razu mówię, że hot chili jest wegańskie, a to wasabi z tej samej firmy nie jest wegańskie. Ja to wasabi, o którym mówiłam, to było nie z Felixa, tylko z, nie pamiętam, z jakiejś innej firmy. Pokazywałam na pewno w projekcie Denko. Dobra. Następna rzecz to były żelki od Angeliki. Podejrzewam, że tutaj będzie kilka opakowań po tych żelkach. Angelika mnie uszczęśliwiła wieloma paczkami żelek. Te były chyba najlepsze, najbardziej mi smakowały. To były takie buty owocowe. Chyba najlepszy smak z tych wszystkich to był pomarańczowy, ale tych pomarańczowych było niestety najmniej, ale to jest chyba normalne, <laughs> niestety. Dobra, także to. Zjadłam też moją świętą ostatnią paczkę z marshmallows, czyli z tymi takimi piankami, oczywiście wegańskimi, bo o te wegańskie ciężko. Ja te przywiozłam bodajże z Dublina.
One tutaj mają znaczek, że są wegańskie. Naprawdę one są świetne, jak macie do nich dostęp, no zazdroszczę Wam, <laughs> bo są rewelacyjne. Okej, następna rzecz, o której teraz dość głośno, bo to jest od niedawna dostępne w Rossmannie i to, słuchajcie, są takie kulki mocy, tak zwane. Ja kupiłam tylko tą wersję orzechową, wiem, że jest jeszcze wersja figa z makiem. Nie przepadam za makiem, figę ogólnie lubię, ale orzechowe po prostu mnie urzekły. Cena jest koszmarna, bo one kosztują 16 zł za 110 gramów, także naprawdę są strasznie drogie, ale chciałam bardzo ich spróbować. Trochę żałuję, że ich spróbowałam, bo są naprawdę <laughs> rewelacyjne i teraz będę się bała, że nie będę mogła się powstrzymać, żeby ich nie kupić znowu. Jeśli macie ochotę spróbować czegoś innego, czegoś wegańskiego i dobrego, naprawdę dobrego, to mogę Wam śmiało polecić, tylko ta cena. No ale na to niestety nie mam wpływu. <laughs> Okej, o, coś mi wypadło, już widzę. Kolejna rzecz to jest opakowanie po tych chipsach warzywnych z Rossmanna. One też są bardzo smaczne, ja je bardzo lubiłam, tylko też ta cena niestety nie jest zbyt adekwatna. Cieszę się, że Angela mi teraz kupiła te warzywne z Kauflandu. Chętnie tamtych spróbuję, może są porównywalne z tymi. Jeszcze nie jadłam. Jak będę jadła, na pewno pojawią się w denku jedzeniowym i dam Wam znać, czy są porównywalne z tymi. Także zjadłam kolejne opakowanie, to kupiłam sobie na święta. W ogóle zapomniałam o nich w święta i zjadłam je po świętach, ale nieważne. Ważne, że były naprawdę bardzo smaczne. Kolejne żelki, to są żelki, które dostałam też od Angeliki z Holandii. One były owocowe, też właśnie jak widzicie wegańskie, nawet mają od razu napis na wierzchu, nie trzeba się doszukiwać. Także super, cieszę się bardzo. Tutaj możecie sobie zerknąć skład, jeśli macie ochotę. Bardzo dobre były. Nie wiem, ile kosztowały, może podpytam Angelę. Okej. I co my tu mamy? Aha, to też z jakichś moich takich magazynowanych rzeczy. To były czekoladowe takie guziki czekoladowe. Ja je mam z Irlandii przywiezione bodajże. Oczywiście one też są wegańskie, były dość dobre, ale z tego co pamiętam też były dość drogie i chyba nie są za bardzo warte tej ceny, aczkolwiek fajnie było spróbować czegoś innego. Dobra.
I co więcej, coś, w czym się zakochałam w zeszłym roku. No to jest mega i właśnie najważniejsze, składowo jest wegańskie. After Eight bodajże są takie same i one wegańskie nie są, te są, jak widzicie, z Kauflandu. To są takie czekoladki miętowe, tak jak tutaj widać. Naprawdę przepyszne, wspaniałe, rewelacyjne. Jeśli lubicie czekoladki miętowe i macie ochotę, to zdecydowanie warto, bo są naprawdę bardzo dobre. Mi bardzo smakowały w każdym razie. No i widzę, może wyciągnę, to są dwa takie same opakowania po Cookie Crisps. Niedawno odkryłam, że Cookie Crisps też są wegańskie, także bardzo się ucieszyłam. Jak widzicie, już zjadłam dwa opakowania, trzecie mam napoczęte. Ja ich nie jem z mlekiem, tak jak tutaj poleca producent. Ja je zjadam po prostu tak jako ciasteczka na tej zasadzie. Czasem przed telewizorem, czy jakkolwiek. Od cała tajemnica, dlaczego tak wyglądam. No ale dobra, <laughs> nieważne. Ważne, że Cookie Crisps to są ciasteczka dla mnie i ja je traktuję jak ciasteczka i uwielbiam je, po prostu one są wspaniałe. No i dobra, i postaram się jakoś szybciej to ogarniać, bo boję się, że Was zanudzę. Następne opakowanie po żelkach to te buty żelki od Angeli, bardzo dobre, jak już mówiłam. Opakowanie po chipsach to są Lay's chipsy solone, to są moje ulubione i one są składowo wegańskie. Te jako jedne z nielicznych też są składowo wegańskie, one są takie bardziej pikantne. Były bardzo dobre, ja lubię chipsy niestety. No, także chipsy. I co my tu jeszcze mamy? Jeszcze jedno opakowanie po żelkach, to były też żelki od Angeliki, z tego co się domyślam, kupione w Rossmannie. Też były bardzo smaczne, podobne do tych żelek z tej mniejszej paczki, które Angela mi kupiła. Bardzo dobre ogólnie, owocowe, fajne, też jak widzicie mają znaczek, że są wegańskie. Trochę szkoda, że u nas w Rossmannie nie można takich dostać, ale ogólnie naprawdę dobre. Dobra. I lecę dalej. A może jak już mówiłam o tych miętowych czekoladkach z Kauflandu, powiem Wam jeszcze o pastylkach. Ja sobie zostawiłam opakowania, taka jestem. <laughs> W święta mi się nudziło, jak widzicie, także zostawiłam sobie opakowania. To były pastylki miętowe w czekoladzie z Goplany. Sprawdziłam skład na pudełku, bo one nie mają składu tutaj nigdzie na folijce. Składowo są wegańskie, także fajnie. Były dość dobre. Na pewno warto spróbować, jeśli lubicie tą formę czekolady oczywiście. W święta wiadomo, każdy z nas je więcej, stąd tyle mi tego zostało jeszcze ze świąt. No ale dobra. Lecimy dalej. Trochę mi się to już rozsypuje.
To też ze świąt, to znaczy z poświąt nawet bym powiedziała. To był torcik piernikowy w deserowej czekoladzie. O dziwo deserowa czekolada, która w składzie ani śladu mleka nie miała, bo na ogół deserowa jest właśnie z mlekiem. Z Torunia całkiem niezły, tylko jeden kupiłam, bo stwierdziłam, że jest za słodki jak dla mnie. Ale ogólnie zjedliśmy z mężem i jemu też smakował, także musi być dobry, bo mój mąż jest bardzo wybredny, zdecydowanie bardziej ode mnie. Kolejna paczka po żelkach od Angeli w butach. I dobra, spróbuję wyjąć z tej reklamówki, żeby za bardzo wam nie szeleścić nią. Ok. I może... Tu jeszcze coś jest? Aha, okej. Pudełko po płatkach. Ja te same płatki teraz dostałam od Angeliki. To są płatki z Kauflandu, jak widzicie. Tu jakaś plama w ogóle. Co to za plama? Dobra, nieważne. Ważne, że one są mega. Udało mi się znaleźć teraz takie tego typu płatki z czekoladą, właśnie składowo wegańskie w Tesco. Także mam te z Tesco. Mam teraz też nową paczkę, taką samą od Angeliki. Bardzo się cieszę, bo one są przepyszne. To jest taka typu płatki typu musli, typu granola, czy jakkolwiek. Naprawdę, naprawdę są przepyszne. Ten filmik będzie sponsorowany słowem naprawdę. Jeszcze się wysłowić nie mogę. Dobra. Lecę dalej. Kolejne opakowanie po hot chili. Jak widzicie, to jest to drugie, bo bardzo chciałam Wam je pokazać, bo naprawdę były świetne. To była czekolada z Ritter Sport. I to chyba jest jedna też z nielicznych tych czekolad tej firmy, która jest składowo wegańska, marcepanowa, także nie każdemu będzie smakowała, ale mi ogólnie smakowała, także całkiem ok. Jeśli macie ochotę na marcepana, to polecam. I co więcej, czekolada gorzka, pomarańczowa, 70% i powiem Wam, że Wam niewiele powiem o tej czekoladzie, bo chyba tak szybko ją zjadłam, że po prostu nie pamiętam nawet dobrze, jak ona smakowała, ale gdyby była szczególnie dobra albo szczególnie niedobra, to na pewno bym zapamiętała. Także musiała być taka przeciętna. Kolejna rzecz to jest rzecz, o której nigdy wcześniej Wam nie mówiłam, a bardzo często miewam na nią fazę. Nie wiem czemu nie wspomniałam w żadnym właśnie denku jedzeniowym o tym. I to są wafelki ryżowe z Biedronki. I to są oczywiście te wieloziarniste, bo mi najbardziej smakują te wieloziarniste właśnie.
Ja je bardzo lubię i ja je traktuję trochę właśnie jak chipsy. Żeby nie zjadać za dużo chipsów, to zjadam sobie pół tej paczki zamiast chipsów. To jest taka alternatywa, powiedzmy, że zdrowsza dla zwykłych chipsów. Bardzo dobre. Ja mówię, nie traktuję ich jako chleb, ja jem normalne pieczywo i pewnie też dlatego tak wyglądam. <laughs> W każdym razie te są bardzo dobre, moim zdaniem, na przekąskę też. I okej, mamy tutaj jeszcze kilka rzeczy, już naprawdę niewiele. I widzę, że też mi się, ojej, powtarzają. O, właśnie znalazłam coś, co chciałam, ale dobra. Powtarzają się, czyli marcepanowa czekolada była jeszcze jedna, przyznaję się bez bicia. I to było wasabi, właśnie smak wasabi i to właśnie z tej firmy te orzeszki składowo właśnie są wegańskie, a te właśnie z Biedronki właśnie, sorry, nie są, no ale okej, dobra. Kolejna rzecz to były rurki w czekoladzie, też składowo wegańskie, bardzo pyszne, wręcz bym powiedziała, rewelacyjne. Kupowałam takie same Angelice, też jej smakowały, także nie tylko mi one smakują. I dobra. A, wiem, mam tu coś, o czym muszę powiedzieć, bo myślałam już, że nie mam tego opakowania, aczkolwiek to są opakowania zbierane od ostatniego denka, więc musiało to gdzieś się znaleźć. To ma 55% kakao i jest to czekolada, która niestety nie zawsze jest w Biedronce. Ona jest z migdałami, tak, z migdałami. I ona jest rewelacyjna. Naprawdę, jeśli będziecie mieli okazję spróbować tej czekolady, polecam, warto. Składowo wegańskie, jak wszystko, co w tym filmiku Wam pokazuję. Po prostu czysta poezja. Ta czekolada jest przepyszna. Szkoda, że nie jest w stałej sprzedaży, bo na pewno bym ją kupowała cały czas. Aha, i mam już tylko foliowe opakowanie. To były takie ciasteczka, ciastka z ciasta francuskiego. To wyglądało tak i to było też dostępne w Biedronce. Bardzo dobre były te ciasteczka, bardzo, bardzo mi smakowały. Oczywiście do kawy, herbaty na tej zasadzie. Także rewelacja, jeśli jeszcze się pojawią, a pewnie za jakiś czas, bo wracają te rzeczy po prostu do Biedronki. Jeśli będziecie miały okazję, one były takie poskręcane, będziecie mieli okazję je kupić, to polecam, bo są przepyszne. I zostały mi tak, dwa opakowania po chipsach, powiedzmy, że chipsach, no chipsach naturalnych, niby pomidor i marchew. Marchew dużo lepsza, pomidor moim zdaniem gorszy, trochę kwaśny i ja nie lubię takich, bardziej lubię takie słońsze, że tak powiem. A to marchew jest na ostro zrobiona. Także tyle na ich temat. Ja już wcześniej o nich mówiłam, wcześniej je pokazywałam w filmiku.
To były jakieś cukierki z Biedronki. Kupiłam tylko taką paczkę, mam jeszcze drugą niezjedzonych. One były cytrynowo-miętowe, bez cukru. No były ok, ale jakoś tam szału wielkiego nie było. I ostatnie dwie rzeczy, muszę się schylić po jedną, bo mi tu upadła. To były ciasteczka Oreo truskawkowe, które kupiła mi Angela w Holandii, także cieszę się, że mogłam ich spróbować. Mam jeszcze chyba jedną paczkę uświęconą, trzymaną <laughs> na jakieś święto. Były bardzo dobre, naprawdę bardzo, bardzo dobre. Też wegańskie, oczywiście sprawdziłam, zanim zjadłam. I ostatnia rzecz to była czekolada. Mam gdzieś jeszcze jedno pudełko od niej, ale już nie będę Wam pokazywać. To jest jedna z nielicznych czekolad właśnie składowo wegańskich z orzechami, dużymi orzechami laskowymi w środku, zatopionymi w czekoladzie. Bardzo dobra, ja ją bardzo lubię. Niestety cena jest dość wysoka, bo to jest coś około 8 zł, chociaż jak za 100 gramów to moim zdaniem nie jest wcale tak bardzo dużo. No ale wiadomo, to też nie jest najtańsza ta czekolada. Nie jest ona może lepsza od tej czekolady z Wawela, jeśli kojarzycie Wawela z masłem orzechowym. Po prostu to jest inny rodzaj czekolady, o tak bym powiedziała o tej czekoladzie. Także wszystko. Trochę tego mi się uzbierało, widzę, że filmik już jest mega długi. Mam nadzieję, że czegoś spróbujecie, że coś Wam zasmakuje i w ogóle jestem taka podekscytowana, że już mam to z głowy, że tak powiem, z głowy, bo mój mąż jest przerażony czasami widząc, jak ja zbieram te wszystkie opakowania, żeby móc Wam pokazać. Ale dobra, teraz już będę mogła sobie posprzątać. Zabieram się za sprzątanie, a Wam dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dnia, wieczoru, nocy, czy kiedykolwiek to oglądacie. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!